Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli, a Pan Bóg będzie z wami. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Tak przyszli do Jerycha, gdy wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po wczorajszym sprzątaniu biczem naszych serc, dzisiaj drugi dzień, kiedy te serca mogą zostać napełnione Bożą obecnością. I oczywiście specjalnie fragment Ewangelii, który pomoże nam dzisiaj dostrzec pewne rzeczy, dziękując pewnym kapłanom za myśli, które podpowiedzieli mi. Pozwólcie, kochani, że się z wami tym podzielę.
Otóż Jezus w tej Ewangelii dzisiejszej okazuje się, gdybyśmy doczytali do końca fragment Ewangelii, okazałoby się, że Jezus był w Jerychu ostatni raz w swoim życiu. I już nigdy więcej tam nie wrócił. Szedł już na mękę i śmierć do Jerozolimy. I to jest, kochani, ciekawa historia człowieka, tego Bartymeusza, niewidomego żebraka, który wykorzystał swoją ostatnią szansę. Nie wiedział, że Jezusa już nie będzie w Jerychu. Nie wiedział o tym, że już go może nigdy nie zobaczyć. Człowiek, który wykorzystał swoją ostatnią szansę. A ciekawostka jeszcze jest taka, że nie wiem, czy Państwo wiecie, być może część z Was była w Izraelu. Jerycho, leżąc w Dolinie Jordanu, leży 250 metrów pod poziomem morza, a zatem w depresji, a Jerozolima jest 770 nad poziomem morza. A zatem symbolicznie można powiedzieć, że Jezus wyprowadza dzisiaj z depresji na górę. I być może tego też nie wiemy. To jest nasza ostatnia msza święta, może ostatnia spowiedź, może ostatnie rekolekcje. Kto wie, czy ta Ewangelia nie jest też o nas, o ludziach, którzy być może wykorzystują swoją ostatnią szansę. Przecież mogło dzisiaj tutaj ciebie nie być, tak? Mogłaś mieć dzisiaj dużo zajęć, mogłeś pójść z kolegami na piwo. Zresztą Bartymeusz też mógł to zrobić. Użebrałby 2 denary i poszedłby na piwo czy na wino i by się cieszył, że ma co jeść. I tymczasem nie spotkałby Jezusa. I być może nas też mogłoby tu być dzisiaj więcej, ale skoro ty jesteś i Bogu dzięki, to pierwsze, najważniejsze pytanie. O czym teraz myślisz? Gdzie są teraz twoje uczucia? Czy tutaj przyszedłeś, by usłyszeć Boga? I wyobraźmy sobie, kochani, tę scenę, jeżeli jesteście w stanie, jeżeli wasze umysły i serca mają chwilę cierpliwości. Wychodzi Jezus z tłumem z Jerycha. Piękne miasto, pomarańczy, bananów, daktyli i fig. I tamten, kochani, dziki tłum to nie jest nasza procesja, jak idziemy za Najświętszym Sakramentem. Upadnij na kola. Tam, słuchajcie, to był wschodni rejwach, hałas, popychanie się, krzyczenie, inny temperament. A on siedzi niewidomy na swoim płaszczu, jeszcze o tym płaszczu powiemy sobie, na wysokości kolan tych ludzi. A jednak krzyczy. Jak tylko się dowiedział, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął się wydzierać. A przecież słuchajcie, dzisiaj my jako ludzie i wy będący w kościele nawet głośniej nie zaśpiewacie. Bo uważacie, że lepiej, żeby w kościółku być cichutko, cisza. A on krzyczy do Boga. A on się wydziera i wrzeszczy.
I jeżeli codzienne sprawy, które tutaj przynieśliście, sprawy w szkole, w domu, wszystkie tematy dookoła waszego życia zaprzątają wam teraz głowę, to spróbujcie na chwilę to zostawić. Jeżeli jesteś w stanie. Bo jeżeli ci się nie chce, to może się tak zdarzyć, że Jezus przejdzie, a ty go nie zobaczysz. Wzruszające jest to, jak On krzyczy. A pamiętajcie, że w tamtej kulturze człowiek niewidomy, żebrak, był najniższy w najniższym poziomie społeczeństwa. Był pogardzany i był wyszydzany. Dlaczego? Bo jako niewidomy człowiek nie mógł czytać prawa mojżeszowego. A jeżeli nie mógł czytać prawa mojżeszowego, był dla Żyda nikim. I ten nikt, ten niewidomy żebrak, będzie się do Jezusa wydzierał. A czy Pan Jezus nie wiedział, że On tam jest? Jako Bóg? Czy Pan Jezus nie wiedział, że siedzi tam niewidomy żebrak, który potrzebuje Jego pomocy? Ale zobaczcie, jakby specjalnie czekał. No i tak słuchajcie, jakby, ja tak sobie to wyobrażam, że Pan Jezus zwalnia kroku i tylko mówi, no Bartymeusz, krzycz, krzycz. Pamiętam taką zabawę z dzieciństwa, jak nie oddasz, powiem mamie, liczę do 10. I nigdy człowiek nie doliczył. 1, 7, 9, 9,5, 9 3/4, tylko żeby nie doliczyć. I Pan Jezus mówi do niego, Bartymeusz, no ja już tu więcej nie wrócę. Może Pan Jezus nigdy więcej nie wróci do ciebie. Może już przegapiłeś Jego spotkanie. A może, kochani, jest tak, że warto zacząć do Niego krzyczeć. Ale tak szczerze. Może warto krzyczeć w spowiedzi świętej. Może warto zadzwonić do matki, do męża się odezwać, do sąsiada. Co? Może warto w końcu przełamać w sobie ten lęk i niechęć, żeby się odezwać. Może macie kogoś takiego, do którego warto by było się w końcu odezwać. Kiedyś przeczytałem taki cytat Martin Luther King, ten, który dbał o czarnoskórych w Stanach Zjednoczonych, powiedział tak. Możesz mieć wtedy 38 lat, tak jak ja, i pewnego dnia staniesz przed wielką szansą, która będzie cię wzywać do podjęcia jakiejś ważnej reguły, jakiegoś wielkiego tematu, jakiejś wielkiej sprawy i nie podejmiesz jej, bo się będziesz bał. Odmówisz jej, ponieważ będziesz chciał żyć dłużej, będziesz się bał, że stracisz pracę, że zostaniesz skrytykowany, że utracisz popularność, albo że ktoś ci wbije nóż w plecy, albo cię zastrzeli. I dlatego nie odpowiesz na to. I może się zdarzyć, że dożyjesz 90 lat, ale okaże się, że od tamtej chwili, kiedy miałeś 38 i nie podjąłeś tamtej decyzji, już jesteś martwy.
Bo to, że kiedyś przestaniesz oddychać, będzie tylko spóźnionym w czasie znakiem śmierci twojego ducha, który umarł wiele lat temu. Czy mogło tak być, kochani, w waszym życiu? 5, 10, 20 lat temu? Że nie podjąłeś jakiejś ważnej decyzji? Że się bałeś? Że się przestraszyłeś? Że nawet się nie odezwałeś, a powinieneś? Może tak jest, kochani, że właśnie ty już tylko oddychasz, a już dawno twoje serce nie żyje. I prawdą jest, że Pan Bóg rzuca nam zawsze koła ratunkowe, te okoliczności, które zmieniają nasze życie, bo to nie moje postanowienie mnie zmieni. To nie jak powiesz Panu Jezusowi, Panie Jezu, ja przez Wielki Post nie będę jadł słodyczy, a żryj te słodycze, te Raffaello. Tylko że to, co się wokół ciebie dzieje, żebyś zauważył, dlaczego tak jest. Wczorajsza kłótnia, płacz przy jakimś filmie, przy książce, niełatwa żona, niełatwy mąż, niełatwa praca. Pomyśl, po co to wszystko jest? Dlaczego tak jest? Odkrywaj rzeczywistość wokół siebie. No bo to jest ważne pytanie. Podoba ci się twoje życie? Takie, jakie jest? I też mądre zdanie kiedyś przeczytałem. Jeżeli wiesz i nie działasz, to znaczy, że nie wiesz. Bo jeżeli wiesz i nie działasz, to jesteś skończonym leniem, bo się przyzwyczaiłeś, że o, ja już taki jestem, ja już taka jestem. I zobaczcie, że Pan Jezus nie poszedł do Bartymeusza. Nie. Mówi, zawołajcie go. A ten biedny, słuchajcie, niewidomy, przecież nawet jeżeli Jezus był od niego 10 metrów, to na pewno się biedny musiał potknąć, przewrócić, może ktoś go kopnął. No nie mógł Pan Jezus przejść 10 metrów? Nie możesz mi, Panie Jezu, w końcu pobłogosławić? To co ja tu przychodzę do kościoła, a Ty co? Modlę się, nowenny zamawiam, różańce, msze. A Pan Jezus, słuchajcie, jakby szanował Jego wolę. Skoro chcesz coś zmienić, pokaż mi, że Ci zależy. To Ty musisz Panu Bogu wytłumaczyć, o co Ci chodzi. Przecież On doskonale zna Twoją historię i wie, dlaczego taki jesteś. Ale powiedz Mu o tym, żeby to była Twoja decyzja, bo On szanuje Twoją wolność. I nieuniknione okoliczności, choroba, śmierć kogoś bliskiego, może te wszystkie sytuacje związane z pandemią, może właśnie są po to, żebyś sobie wziął Pana Boga za sprzymierzeńca. Bo tak jest, że tylko prawdziwe sytuacje nawracają ludzi, a nie zmyślone. <laughs> A tego Bartymeusza, słuchajcie, wszyscy uciszali. On się wydziera, a na niego mówią, weź się zamknij.
Nie jest tak u was? Spróbujcie dzisiaj po tej mszy świętej wrócić do domu i poopowiadać. Babcia, daj spokój, jesteś stara i niemodna. Matka, już się nie odzywaj. W pracy pochwalcie się jutro, że byłeś na rekolekcjach. Co ci powiedzą? Co ty głupi jesteś? Chodź na żywca. Tam będziesz teraz siedział w kościele zimnym. Tak, będą, kochani, nas uciszać. Mnie i was. Ale niesamowite jest to, co Jezus powiedział do Bartymeusza. Zawołał go, a oni mówią do niego: słuchaj, bądź dobrej myśli, woła cię. I wiecie, ja jako ksiądz, czy ksiądz Łukasz, my nie jesteśmy w stanie wam wszystkiego powiedzieć. Ja nie sprawię, że będziesz zdrowszy, piękniejsza, szczęśliwsza. Nie jestem w stanie. Ale mogę ci powiedzieć jedno. Bądź dobrej myśli. <laughs> Woła cię. No. Bądź dobrej myśli, człowieku w górze. On ciebie woła, żebyś był przy nim, żebyś dostał cud. On nas woła, kochani, rzeczami, które być może nas bolą. Twoim sercem, twoją apteką, twoim bólem, twoją łzą, a może narodzinami dziecka, wnuka, a może czymś pięknym. Tylko zobacz, czy On cię faktycznie woła. I teraz, kochani, o tym płaszczu. To jest takie ważne, że dlatego żebraka ten płaszcz to było wszystko, całe jego życie, on pod nim spał, on na nim żebrał, on na nim jadł, on nic innego nie miał. A kiedy usłyszał, że on go woła, on wstał i zrzucił z siebie płaszcz. Wszystko. Tak jak ty możesz przed Panem Bogiem być po prostu nagi, bo być może w twoim dzieciństwie, może w twoim życiu musiałeś udawać i dzisiaj tak już masz, że jesteś taki miły, cichy, nie wadzę nikomu. Dzień dobry, proszę pani, proszę pani, wszystkiego dobrego, a w sercu mówisz, aby cię szlag trafił. Może udajesz, a tu jesteś zupełnie inny. I być może właśnie warto, kochani, te nasze maski i makijaże pozrzucać, bo przed Panem Bogiem i tak nie musisz udawać. Nie musisz udawać. A swoją drogą, Panie Jezu, czy faktycznie zauważysz nas w takim tłumie? O tak. O tak, zauważę Cię, człowieku, i nie pójdę bez Ciebie. Dlatego ważne jest, kochani, żebyście powiedzieli, żebyście się nie bali wychylać, żebyście byli świadkami, że tak, mam na to ochotę. I przychodzi ten żebrak, a on go jeszcze pyta, co chcesz, Bartymeuszu, żebym ci uczynił? Boże kochany, co ja chcę? Chcę, żebyś mnie uzdrowił, żebym widział.
Jakby nie wiedział, o co mi chodzi w życiu. Tak, Panie Jezu, tego chcę. Powiedz Jezusowi dzisiaj, jutro, czego chcesz. Ja to bym na miejscu Bartymeusza, jakbym tak przejrzał po tylu latach niewidzenia, to poszedłbym gdzieś do lasu, nad morze, na dziewczyny. Tak bym się nacieszył. A zobaczcie, a Bartymeusz jak już przejrzał, to tylko na Jezusa. I już nic go więcej nie interesowało i poszedł za nim drogą. Niewiarygodne. A zobaczcie, ciekawostka jeszcze taka, że ewangelista zapisał, że to był Bartymeusz, syn Tymeusza. Zapisał jego imię i imię jego ojca, żebyśmy my w Górze w XXI wieku, w 15 marca, dowiedzieli się o takiej historii. Ciekawe, czy jak komuś dajecie 2 złote, jakiemuś biednemu człowiekowi, czy go pytacie, jak ma na imię i jak ma na imię jego ojciec. Wątpię. Nie interesuje nas to. A Jezus doskonale zna twoje imię. Doskonale zna twoje imię i zna twoją historię i wie, dlaczego tak jest. I możesz, kochany, pójść wszędzie ze swoją historią, gdziekolwiek jesteś w Polsce czy na świecie i w każdym konfesjonale świata usłyszysz te same słowa. Kocham Cię, chodź ze mną. Kocham Cię w Twoim życiu, w Twoim małżeństwie, w Twoim rodzicielstwie, w Twojej pracy, w Twojej służbie, w Twoim kapłaństwie. Chodź ze mną. I chociaż Pan Jezus nas nie rozpieszcza, okazuje się, każe nam zrzucać płaszcze, nie udawać, krzyczeć, to faktycznie możemy wykorzystać naszą szansę, bo będą Cię uciszać, a Ty możesz się nie dać, bo Ty masz na imię, rozumiesz? Ty masz na imię. I wiecie, przypomina mi się taka anegdota a propos imienia, nie wiem, czy ją znacie, że przyszli kiedyś młodzi małżonkowie do księdza, żeby ochrzcić dziecko i wymyślili jakieś takie imię, no w każdym razie jakieś pogańskie, jakieś takie dziwne. I ksiądz mówi, co to za imię? Tu macie litanię do wszystkich świętych, popatrzcie na imiona świętych i sobie wybierzcie. I oni przyszli po tygodniu i ksiądz ich pyta, i jakie imię wybraliście? Będzie miał na imię Kyrie eleison. Nie? Tak więc, kochani, Pan Bóg musi się z nami zmierzyć, z naszymi wyborami i będzie słuchał różnych rzeczy. Ale idzie dzisiaj przez górę, idzie dzisiaj przez wasze domy, idzie dzisiaj przez wasze serca. A ty możesz się zerwać, możesz zrzucić płaszcz i możesz iść za Nim. I właśnie po to są rekolekcje. Po to są, kochani, rekolekcje, żeby znowu wstać i iść za Bogiem. Amen.